A siemaneczko kochani, tu QubusioVanie. Dzisiaj po raz pierwszy chyba witam Was z Gdańska. A ta dzielnica, w której się znajduję, to Jasień. Jest tutaj pełno miejsc z przyrodą, jak się okazuje. <laughs> Jak niefortunnie pod słońce. No i jest też trochę tych moich oczywiście ulubionych klimatów kolejowych, jak widzicie. Cały czas pięknie i wiosennie. I pogoda też wyjątkowo dzisiaj, przynajmniej jak na razie, mi dopisuje. Fajne te miejscówki tutaj. I z tymi pięknymi wiosennymi obrazkami prosto z Gdańska Was zostawiam. Pozdrowionka.